Ciepłe nagrody będą tutaj przeniesione. Ja bym bardzo też prosił, tak, przydałaby nam się hostessa, która przejdzie z nagrodami przez plac zawodów, ale to za chwileczkę.
Dawaj, Jodłak! Ciśnij to!
Dawaj, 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 Kuba!
Dajesz, Jodłoś!
Dawaj, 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 dawaj!
Dawaj, dawaj, Kuba!
Trzymaj! 3 minuty i 15 sekund do końca.
Dawaj, dawaj!
Kuba dzielnie pomyka.
Dawaj, dawaj!
Trzymaj, trzymaj, spokojnie.
Trzymaj to!
Dawaj, dawaj, Kuba libre. Ciśniesz, spokojnie.
Dawaj, Kuba!
Spokojnie, łapiesz to, łapiesz!
Trzymaj to!
Dawaj, dawaj, do kotka! Jest! Brawo, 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 bravissimo! Klaudia Buczek walczy na jedynce. Zostało 2 minuty 45 sekund.
Ale taki spokój.